Nasz przepis na bułeczki zaczynamy od dodania do trzech szklanek mąki szczypty soli. Do całości będziemy dodawać teraz drożdże. pięć gram suchych drożdży, olej, pięćdziesiąt gram oleju rzepakowego. I właśnie podgrzało nam się mleko. Mleko ciepłe, nie gorące. Dodajemy do całości. Całość wyrabiam teraz w robocie na końcówce do ciasta drożdżowego. Później chwilę będę wyrabiać ciasto ręką. Moje ciasto jest już częściowo wyrobione przez robot. Teraz wyrabiam go ręką. Wyrobione ciasto przykrywam ściereczką i odkładam na dwie godziny do wyrośnięcia. Teraz formuję z niego okrągłe bułeczki, które kładę na blachę. Jeszcze przegniotę ciasto w rękach, ponieważ będą jeszcze rosnąć na blaszce przez jakieś dwadzieścia minut. Charakterystyczne dla bułeczek przecięcie tą stroną tępą noża. Odstawiam teraz bułeczki do wyrośnięcia.
Twenty minutes later.
Bułeczki wkładam do piekarnika na dwieście stopni na około czterdzieści minut. Moje bułeczki są już gotowe. Jedną z nich przekroiłam. W środek włożyłam masło, które rozpuszcza się w pysznej, gorącej bułce. Polecam wszystkim. Do zobaczenia do następnego przepisu.